W związku z sytuacją powodziową w rejonach zagrożonych pełniło służbę ponad 7 tysięcy policjantów odpowiedzialnych za zabezpieczenie prewencyjne. Okres powodzi to sprawdzian przede wszystkim dla specjalistycznych jednostek policji. Lotnictwo policyjne przeznaczyło do bezpośrednich działań 14 śmigłowców, w tym 2 Mi-8, które najczęściej były wykorzystywane do akcji ewakuacyjnych. W krytycznych sytuacjach policyjni lotnicy, współdziałając z ratownikami ze straży pożarnej, podejmowali potrzebujących pomocy z miejsc, do których dostęp innymi środkami transportu był utrudniony lub niemożliwy. Tego typu działania były szczególnie trudne, ponieważ wiele poszkodowanych osób, mimo zagrożenia życia, nie chciało się zgodzić na ewakuację. Do głównych zadań policjantów należało umożliwienie swobodnego dojazdu i wyjazdu ekipom i jednostkom ratowniczym, organizowanie objazdów rejonów zagrożonych i informowanie o tych objazdach, a także ochrona porządku w miejscach pracy ekip ratowniczych. Funkcjonariusze z komisariatów mających na swym wyposażeniu sprzęt pływający uczestniczyli w patrolowaniu miejsc szczególnie zagrożonych oraz brali udział w akcjach ewakuacyjnych. Szczególnie przydatne w tego typu działaniach okazały się jednostki płaskodenne, mogące operować na akwenach o małej głębokości.